Dzień dobry, dzień dobry, kłaniam się Państwu bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego z okazji zakończenia roku szkolnego. Dla części z Państwa koniec roku szkolnego no to jest rzeczywiście czas na odrobinę odpoczynku. Dla części z Państwa to jednak będzie praca, może mniej wzmożona, ale jednak praca. Dla części z Państwa rzeczywiście bardziej wzmożona praca. Jakby koniec roku szkolnego może nieść też trochę zmian i tak jest, drodzy Państwo, tym razem. Dziś przychodzę do Państwa z informacjami o tych zmianach, które są planowane względem Państwa prowadzących jednostki oświatowe, tych większych i tych mniejszych. Zacznę sobie od takich może mniej oczekiwanych czy bardziej negatywnych. To będą dwie zmiany, które chcę z Państwem omówić, a dotyczące zmiany rozporządzenia dotyczącego potrzeb oświatowych. Tych zmian, które nastąpią w 2026 roku. Wydaje się być może, że to dość odległy termin, ale jednak, żeby przygotować się do wprowadzenia tych zmian, warto już dzisiaj wiedzieć, w jakim zakresie ustawodawca je planuje. Oczywiście to jest projekt rozporządzenia, natomiast mimo to, że jest to projekt rozporządzenia dotyczący potrzeb oświatowych, to jednak warto wiedzieć, jakie są założenia tego projektu i można oczekiwać, że z dużym prawdopodobieństwem w takim właśnie brzmieniu wejdzie on w życie. Pierwszy element, o którym chcę z Państwem porozmawiać, to jest zmiana w finansowaniu uczniów w edukacji domowej. Tu wiemy oczywiście, że kwestia edukacji domowej, powiedzmy, pozostaje pewnego rodzaju kością niezgody i może nie do końca w pewnych kręgach jest w takim, a nie w innym wariancie oczekiwana. No i oczywiście zmierza to niestety w tym wypadku trochę do zmniejszenia dotacji na uczniów w edukacji domowej. Wiecie Państwo oczywiście, że ta dotacja uzależniona jest oczywiście od udziału liczby uczniów w edukacji domowej w łącznej liczbie uczniów w szkole, ponieważ no, edukacja domowa polega na tym, że szkoła tradycyjna, że tak powiem, taka, do której uczniowie uczęszczają stacjonarnie, ma również uczniów, którzy uczą się niestacjonarnie, czyli takich uczniów, których uczą rodzice. A ci uczniowie do tej szkoły przychodzą na egzaminy i ta szkoła oprócz tego zapewnia oczywiście tym uczniom możliwość no, udziału w korepetycjach, w zajęciach rozwijających zainteresowania, w pomocy psychologiczno-pedagogicznej. No i ustawodawca jakby zakłada, że to są takie wzorcowe szkoły i że tak to właśnie powinno wyglądać, jeśli chodzi o edukację domową. Natomiast w praktyce wygląda to różnie i powiedzmy, jakby jest to wyjście względem zapotrzebowania rodziców, w związku z czym no nie powinno być to w żaden sposób piętnowane czy karane. Natomiast dotychczas, gdy w danej szkole liczba uczniów w edukacji domowej do ogólnej liczby uczniów była niższa niż 30%, czyli liczba uczniów w edukacji domowej wynosiła ponad 200 w danej, to była ona mnożona przez 0,2 zamiast 0,8. Jeśli była wyższa lub równa 30%, no to liczba uczniów w edukacji domowej ponad 200 ucznia w danej szkole była mnożona przez 0,4 zamiast 0,8. Natomiast w projekcie proponuje się zmianę tego limitu 200, czyli teraz to zmniejszenie odpowiednio 0,4, 0,2 będzie następowało w sytuacji, w której limit będzie wynosił 96, czyli powyżej 96 ucznia ten mnożnik będzie stosowany niższy, prawda? Odpowiednio, jeżeli ten udział jest niższy niż 30 albo wyższy lub równy niż 30. No jak się wskazuje w uzasadnieniu, celem takiej zmiany jest zrównoważenie finansowania w odniesieniu do rzeczywistych kosztów funkcjonowania szkoły. No, w związku z tym, że wsparcie finansowe według wskaźnika 0,8 będzie dotyczyć jedynie uczniów do poziomu 96, co w ocenie ustawodawcy odpowiadać ma maksymalnej liczbie uczniów w typowej małej szkole.